Witam serdecznie, Akwarystyka Domowa się kłania. No cóż, mamy godzinę prawie dwudziestą pierwszą, a tu wciąż u Przemka Wieczorka, czyli Janusza Akwarystyki, trwają prace. I można by się było wydawać, że to jest wszystko tak lekko, ale powiem wam szczerze, akurat tutaj Przemkowi robię elewację i stwierdzam fakt, że to wcale nie jest tak lekko. Dwudziesta prawie pierwsza, dokładnie jest za dwadzieścia dochodzi i wciąż tu pracują Przemek i żona. Także no jest co robić z takimi akwariumami. Naprawdę, wierzcie mi, jest co robić. Jak widzicie, pełna precyzja. Przemek za każdym razem, jak maszyna przeszlifowuje kant szyby, mierzy ją dokładnie. Także możecie obejrzeć sobie, jak ten proces przebywa ogólnie, ale wydaje mi się, że no nie chciałbym takiej pracy ogólnie. Lepiej na etacie walić od siódmej do tej siedemnastej, tak jak ja akurat. Bo ciężko, ciężko, naprawdę ciężko. W sumie nawet nie wiem, czy widzą, że ich nagrywam. <laughs> No widzicie Państwo Przemka szlifuje szyby. To jest ogólnie ta maszyna, którą Przemek niedawno zakupił. No i oczywiście Przemka żona Natalia, która naprawdę robi potężną robotę. Pełen szacun do takiej kobiety, która naprawdę wspomaga swojego męża. I tak możecie sobie obserwować. Nie wiem, czy głos wyjdzie akurat, no bo niestety, ale maszyna troszkę głośna jest. Choć i tak jest bardziej cicha jak ta, która była przedtem u Przemka. Także do zobaczyska, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.